Dzień dobry, dzień dobry. Arminius z tej strony. Zapraszam na kolejny odcinek poświęcony lidze Total War Attila. Znów Hadek, ale tym razem gra z innym zawodnikiem, gra z Lewikiem. Gramy na mapie Równina. No i Hadek gra Ostrogotami, a wschodnim Imperium gra Lewik. No i co my tu mamy u Hadeka? Mamy tak. Zdrajców z gockiej Palatiny razy 2, dwa razy elitarnych pikinierów ostrogockich. Druga linia to germańscy rozbójnicy razy 4. Dalej mamy, zobaczcie, zdrajców z gockiej Palatiny i jeszcze tutaj jeden oddział z tego co widzę. A nie, to jest ten jeden, który dobiega, ok, czyli są dwa oddziały. No i mamy cztery oddziały, zdaje się, zapków trakowych, dokładnie tak, czyli cztery oddziały zaprzysiężonych traków. Do tego mamy szlacheckich konnych germańskich razy dwa, dwa razy szlacheckich lansjerów gockich i oczywiście gockiego wodza jako kawalerię. Co ma Lewik? Lewik ma tak, tutaj na swojej prawej flance dwa razy jazdę tagmata. Dużo strzelania, bo mamy tak, balistari razy dwa, trzy razy nie, dwa razy Sagitari i raz zbrojnych Sagitari. Dużo włóczni. Wschodnia Auxilia Palatina. Ok, czyli tak, na lewej flance dwa oddziały wschodnich Auxilia Palatina, na prawej Straż Graniczna Limitanei, w centrum cztery oddziały Straży Granicznej Limitanei, przepraszam, i dwa oddziały wschodnich Auxilia Palatina. Cztery oddziały Gwardii Hetaireia, wódz Gwardia Palatina i jeszcze włócznicy Comitatensis do obrony wodza są. Czyli w sumie mało jazdy, powiem szczerze. Ale tutaj w Attili mało jazdy to też jest problem. Ja wiem, że tam narzekacie, że jazda w Attili się okropnie baguje i ja w to wierzę, bo też mi się baguje czasem ona. No ale jednak jakby nie patrzeć, jazda, szczególnie szturmowa, jest w tej grze ważna. Ja w ogóle uważam, że kurczę, no 4-5 oddziałów kawalerii to jest po prostu must have. Wycofuję, zobaczcie, Sagitari, niepotrzebnie moim zdaniem. W tym momencie powinien po prostu ruszyć do przodu Lewik, tak żeby stworzyć dystans i wykorzystać to, że elitarni pikinierzy biegną, a nie stoją i nie mają postawionych pik i wtedy można byłoby rzeczywiście ich zszarżować. No a tak piki są, zobaczcie, postawione.
Chociaż rzeczywiście są obijani elitarni ostrogoccy pikinierzy. Rozumiem, że przez zbrojnych Sagitarii, przez gwardię Hetaireia, tak, obrzucani toporkami, więc zasadniczo, no, nie głupio, nie głupio. Z tej strony jazda tagmata jedzie, ale chyba się nie spodziewają, że w lesie są dokładnie ukryte oddziały kawalerii ostrogockiej, więc no, żeby się nie przeliczył Lewik i kurczę nie stracił tych oddziałów, które są na wagę złota. Ja w ogóle bym je na razie tutaj gdzieś trzymał z tyłu, poczekał na rozwój sytuacji, a na pewno nie wypuszczał samych bez wsparcia na tak silną kawalerię ostrogocką, jaką są czy to szlacheccy konni, czy lansjerzy. Jeszcze zobaczcie, zaprzysiężeni Trakowie, którzy mogą tam wyrzucić te swoje śmieszne pila <laughs> trakowe. No i jazda tagmata się na razie póki co wycofuje. Co tutaj? Okej, ostrogoccy pikinierzy się fajnie już połamali, więc do germańskich rozbójników się przebija Lewik, zobaczcie. No i dla piechoty rzymskiej wygląda to całkiem nie najgorzej. Pytanie, jak sobie z tymi zaprzysiężonymi trakami poradzi Gwardia Hetaireia i Straż Graniczna Limitanei czy Wschodnia Auxilia Palatina. To może być problem. I dlatego ja bym kawalerię zostawił. Kawalerię bym sobie zostawił i starał się na przykład wykorzystać lukę gdzieś tutaj jednym oddziałem kawalerii, drugim bym zostawił sobie na przykład z tyłu do obrony i tym jednym oddziałem kawalerii starał się szukać luk, żeby wjeżdżać na plecy zapkom, bo zapki naprawdę no wymiatają, tak? To jest po prostu kawaleria, piechota, która wymiata. A patrząc na to, że dużo ma strzelania rzeczywiście Lewik i trudno będzie mu to strzelanie wybronić, bo zobaczcie, już gocki wódz się wbija na balistari. I to też jest ciekawe, że w ogóle kawalerii też nie ostrzeliwał Lewik, bo w takim sytuacji, ja wiem, że zapki to jest dobry cel dla jednostek miotających, ale warto byłoby też tą kawalerię ostrzeliwać, to by nie było głupie, słuchajcie, to by nie było głupie. No bo teraz zobaczcie, zapki się przebijają i jeszcze nie ma jak przed tymi zapkami uciec, bo kawaleria ostrogocka po prostu miażdży, miażdży, więc no...
The enemy have rallied their units.
1-0 dla Hadeka, moim zdaniem, tu już tego wschodnie imperium nie wybroni. Dużo strzelania, ale wiecie, wszystkie włócznie poszły praktycznie na front. One się na pewno nie mogły oprzeć zapkom i gwardii, nie gwardii, tylko tej zdrajcom z gockiej Palatiny, więc no cóż,
An entire unit has perished.
Teraz widzicie, na przykładzie tej bitwy po prostu widać jak na dłoni, jak ważna jest kawaleria w Attili, jak ważne jest mieć przewagę w mobilności, co to daje. To daje dużo. Więc Hadek tak naprawdę teraz może sobie dowolnie jeździć tu na plecy, tu na plecy, tu na plecy. Robić może sobie po prostu co chce. Tym bardziej, że jeszcze zapki zostały.
The men have thrown down their weapons and are fleeing.
Dokładnie tak, więc no nie ma po prostu już Lewik w tym momencie nic, czym mógłby tę nawałnicę Ostrogotów zatrzymać i odpowiedzieć na to, jakoś skontrować. Więc no, gratulacje dla Hadeka za 1-0. Tak, wykończeniówka, więc przyspieszamy, bo tu tak naprawdę tylko chodzi o to, żeby te oddziały po prostu wyłączyć z gry, które zostały, no i to się udało.
We have gained the upper hand.
Więc mamy 1-0 dla Hadeka. Teraz tak, Hadek gra Cesarstwem Wschodniorzymskim, a Lewik gra Sasami. O! Spoko. Ciekawy, skromny build Lewika. Zupełnie nie ma teraz strzelania. Tak jak wtedy miał strzelanie, bo wiadomo. Miał strzelanie, bo <clears throat> dobre ma strzelanie wschodni Rzym. Tak teraz się obraził <laughs> Lewik i nie wziął strzelania. Być może ze strachu, żeby... No, że jednak to trzeba te jednostki wybraniać. Nie wiem. Wschodnia Auxilia Palatina i dwa oddziały Menaulatoi u Hadeka na pierwszej linii. Druga linia to 3 razy Funditores. Trzecia linia to Gwardia Hetaireia razy 4. No i na flankach mamy Katafraktari i Schole Palatine, plus jeszcze Magister Militum jako Gienek. No skromny buildzik, ale tutaj też mamy skromny buildzik u Lewika, Saski. Mamy tak, nordyckich mistrzów włóczni razy 4. 4 oddziały nordyckich toporników. Oni nie są tak mocni jak Gwardia Hetaireia, więc no tu będzie problem. Wódz z wiernymi Gedricht to dobry wódz i wybrani wojownicy to bardzo dobra piechota. Po jednym oddziale. No i mamy, zobaczcie, 4 oddziały jazdy. Mamy tak, 3 oddziały bohaterskiej jazdy i jeden nordyckich konnych. I tu jeden oddział bohaterskiej jazdy. A tutaj zobaczcie, Hadek schował coś. Exploratores. Co to w ogóle jest? Jakaś średnia piechota. Aha. No patrzcie, nie wiedziałem, że oni mają partyzantkę. Ale są chyba widoczni, tak, nie są tak, nie ma tego oczka, że są ukryci, więc... Teoretycznie to mógłby tutaj sobie Lewik, kurde, wrócić, cofnąć się i jeszcze plus kawaleria, po prostu zaorać tych Exploratores. I te dwa oddziały tanim kosztem wyłączyć z gry. No ale Lewik chyba się na to nie decyduje.
Więc zobaczymy. No, HaDek ma tą przewagę, że wiadomo, może sobie teraz pozwolić na ostrzał Funditores i może ostrzał wykonywać na nordyckich toporników, a oni są bardzo czuli na ostrzał i zmuszać do podejścia Sasów, którzy, przypominam, mają świetnych germańskich strzelców chyba, zdaje się też oni mogą werbować i ta jednostka by Funditores zaorała bardzo szybko. I tak samo zaorałaby też nawet tych dobrze uzbrojonych Menaulatoi. To byłaby dobra odpowiedź na piki i na proce. No ale cóż, zobaczymy. Na pewno tutaj nordyccy topornicy przez wschodnich Auxilia Palatina się będą w stanie przebić. Problem polega na tym, że Gwardia Hetaireia jest już w pogotowiu i to akurat no, może się skończyć nieszczęśliwie dla tych toporników. No tutaj to wiadomo, zobaczcie, no od frontu, <laughs> matko. Nordyccy topornicy wyparowali w sekundę. No nie róbcie tego, nigdy od frontu na piki nierów się nie pchajcie, bo to zawsze się źle skończy. Ale okej, Lewik stara się za Scholę Palatinę brać. Katafraktari, wobec czego musiał wrócić tym oddziałem HaDek, żeby ratować swoich Scholę Palatinę. Jeszcze Magister Militon wjeżdża, więc będzie generalnie taki tutaj konny blob, z tym, że za chwilę będą otoczeni tak naprawdę.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Bohaterska jazda będzie otoczona przez trzy oddziały jazdy wschodniorzymskiej. Tak jest. No. No tak, no właściwie piechota już, można powiedzieć, Lewika. Zostali wybrani wojownicy i wódz z wiernymi Gedricht, jeśli chodzi o piechotę do walki w zwarciu taką typową.
Enemy units have returned to the battle.
Poza tym mamy dużo włóczni. Pytanie teraz, co się stanie z tą kawalerią, bo widzę, że Schole Palatine się chwieje.
The men are broken and running for their lives.
Zobaczymy, jak Magister Militum i Katafraktari to przeżyją. Tu widzę, że pięknie Katafraktari zaorało nordyckich toporników. Tu widzimy, że bohaterska jazda i nordyccy koni raczej tą Scholę Palatinę pokonają, ale już odpowiada Katafraktari HaDek. Jeszcze pamiętajcie, że mamy tych Funditores, którzy pewnie już są bardzo zmęczeni. No, zdyszani są, ale za chwilę będą wykończeni.
The enemy general is fallen.
I jeszcze oni dojdą do walki. Jak to wygląda? Oddział przegrywa.
Our men flee the field of battle.
Oddział przegrywa, dokładnie, mówiłem.
This is a shameful display.
No jednak ta kawaleria saska jest mocna. W ogóle kawaleria do walki w zwarciu tych ludów, nazwijmy to z północnej Europy, jest naprawdę, naprawdę całkiem przyzwoita.
The enemy are losing their advantage.
Świetnie sobie radzi w walce zwarciu. Wybrani wojownicy, o nie, jak oni się chwieją, to też już niedobrze. I wódz z wiernymi Gedricht, zobaczcie. No, Gwardia Hetaireia naprawdę porobiła tutaj. Asasi mają naprawdę, mogliby wygrać ten pojedynek, bo ten matchup nie jest dla nich, moim zdaniem, aż tak trudny. To jest frakcja, która jest w stanie sobie poradzić, nawet z takim buildem opartym na Gwardii Hetaireia i tam powiedzmy Menaulatoi. Sasi mają do tego warunki, no ale cóż, Pytanie, jak tutaj teraz się to potoczy. Okej, teraz przegrywa bohaterska jazda. Po tym, jak Gwardia Hetaireia wpada do tego blobu. No tak, wódz już też się chwieje. Tu zobaczcie, już Exploratores dobiegli, więc właściwie no
Our men have given up and are running for their lives.
przewaga jest już ogromna, jeśli chodzi o liczby. Jeśli chodzi o liczby, więc nawet gdyby Magister Militum został, wiecie, stracony, to to raczej by nic już nie dało, bo po prostu zobaczcie, ile Hadekowi zostało oddziałów. I Hadek po prostu, no, wygrywa 2-0. Tak więc gratulere, gratulere dla niego. No i to był kolejny taki, wiecie, szybki odcineczek. Mam nadzieję, że przypadł wam do gustu. Zapraszam na kolejne odcinki, jakieś strumyki może jeszcze z Asasyna zrobię. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie. W każdym razie cieszę się, że gracze, szczególnie w lidze Hetaireia, tu muszę Ligę Hetaireia pochwalić, bo gracze z Ligi Hetaireia się naprawdę biorą do roboty i grają. W lidze Palatina to jeszcze jest takie niemrawe, tylko niektórzy gracze tam, no, są słowni i chcą grać terminowo, więc zachęcam wszystkich do tego, żebyście grali swoje mecze, bo 5 października, bo to jest deadline, 5 października to naprawdę niedużo czasu. Nie myślcie sobie, że odrobimy to w tydzień, bo to nie zależy tylko od was, czy mecze będą rozegrane. To jeszcze zależy od innych graczy, bo ktoś może nagle powiedzieć, że sorry, nie mam czasu, grałem cały miesiąc, sorry, bo coś tam mam wyjazd, sorry, bo coś tam i nagle się okaże, że nie zdążycie zagrać i macie walkowery wpisane, tak więc starajcie się i grajcie, a ja się tymczasem żegnam, do zobaczenia, hej!